Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Cześć, dzień dobry. Dziś poniedziałek, 18 sierpnia, 52. dzień wakacji, a do ich końca zostało 13 dni. Imieniny obchodzą dziś Helena, Bronisław i Ilona. Jeśli znasz kogoś o tym imieniu, podaj mu rękę, uśmiechnij się albo przybij piątkę. A jeśli to ty tak masz na imię, życzymy ci wszystkiego najlepszego. Słońce wstało dziś o 5:52, a zajdzie o 19:41. A teraz czas na bajkę o psie, który opowiadał ogonem. Mały Mikołaj miał psa o imieniu Fado. Był to rudy kundelek z mądrymi oczami i bardzo ruchliwym ogonem. Mamo, a dlaczego Fado cały czas macha ogonem? Zapytał pewnego ranka chłopiec. Mama uśmiechnęła się. Pies nie mówi tak jak my. Ogon to jego język. Mikołaj postanowił więc uważnie obserwować swojego pupila. Kiedy wracał ze szkoły, Fado biegł w jego stronę, a ogon wirował jak śmigiełko. To znaczy, że się cieszy, zawołał chłopiec. Ale któregoś dnia pies merdał powoli i nisko, jakby niepewnie. O, a teraz mówi, że się waha albo boi, wyjaśniła mama. Psy pokazują emocje całym ciałem, a ogon jest ich ważną wskazówką. Wieczorem, kiedy Mikołaj pogłaskał Fado, a ten spokojnie machnął ogonem, chłopiec powiedział: Teraz wiem, Fado opowiada mi swoje historie ogonem. Muszę tylko je rozumieć. Fado szczeknął cicho, jakby chciał potwierdzić. Tak właśnie jest. Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że psy merdają ogonem w różne strony w zależności od emocji? Gdy są szczęśliwe, częściej machają ogonem w prawo, a gdy się boją, w lewo. Zadanie. Jeżeli masz swojego pupila, obserwuj go. Spróbuj odgadnąć, co mówi jego ogon. A jeśli nie masz psa, narysuj wesołego psiaka z merdającym ogonem. Zabawa. Pobaw się w psi język. Spróbuj z rodziną wymyślić różne ruchy rąk, które coś oznaczają. Tak jak psy mają swój ogon. Może machnięcie znaczy cześć, a podniesiona ręka mam pomysł? To był 52. dzień wakacji. Dzień, w którym odkryliśmy, że ogon psa to prawdziwy język pełen emocji. A ty? Czy dziś odczytasz, co mówi do ciebie twój pies?